Przyjechaliśmy do Łodzi na rajd Podróż za jeden uśmiech, taki w stylu jakby P R L-u. Jest kilkadziesiąt aut. Startujemy naszym Mercedesem oczywiście.
Hejka, też tu jestem.
No, jesteś pilotem. Musisz być. Musi być pilot. Zobaczmy, co się stawiło na starcie. Macie Państwo może te brązowo-piaskowe coś tam?
Tak.
O, co to będzie?
Parafia Świętej Anny i Świętego Marcina.
Kościół. A, to chodziło o ten kościół?
Tak.
Okej, parafia Świętej Anny. Dzięki wielkie. Brązowo-piaskowe to chodzi o ten kościół. Parafia Świętej Anny i Świętego Marcina.
Ma, nawet ma tutaj znaczek. Zobacz.
Co?
Jest znaczek. Cztery punkty.
Dobra. To jest od malucha. Tylko w tej licznik, zespół prędkościomierzy.
Tak, ale co to jest? Dobrze. To macie jeden.
Kołpak, kołpak od Skody sto.
Tak. Dwa.
trzydzieści cztery T C H D Polonez, nawet nie duży Fiat, bo duży Fiat miał mechaniczny przepustnik.
Mm, ale no czyli...
Gaźnik.
Mhm.
I aparat zapłonowy z kopułką i palcem rozdzielacza z przyspieszaczem pod ciśnieniem Poloneza.
No proszę, bardzo poproszę.
Ten pan rozwalił. Minęliśmy pierwszy punkt kontrolny. Jakoś tak się złożyło, że jesteśmy na czele całego rajdu.
Tak, jesteśmy pierwsi i mamy wszystkie punkty na razie.
No nie wszystkie, bo mieliśmy trzy na cztery.
Znaczy, no w sensie, że wszystkie, że wszystkie te, wszystkie po drodze.
Musieliśmy zgadywać jakieś gaźniki od Poloneza i aparat zapłonowy i jakiś kołpak od Skody setki. No generalnie tragedia. Kamila wszystko wiedziała.
Jest śmiesznie. Nie, nic nie wiedziałam.
A teraz mamy jechać w kierunku Łowicza i mamy na karcie kolejne punkty.
Tak, musimy znaleźć człowieka gumy.
To będzie jakiś dureks.
Tak.
Cały człowiek w dureksie. Co tu mamy?
Opel.
Założyciel Opla Adam. Jak idzie?
To co?
Na potrzeby filmu pytam, jak idzie.
Super.
Super. Pogoda dopisuje, nie? Podglądamy odpowiedzi. Nie ma nic.
Co tam? Mszczonów klasycznie. Pozdrawiamy. Witam. Meta wreszcie.
Tak, dojechaliśmy, mam całe ramię spalone, bo mi słońce świeciło.
Kama ma prawe spalone, a ja mam lewe spalone. Jesteśmy w Nieborowie, tuż obok pałacu w Nieborowie i parku. Jest to poczęstunek i zaraz będzie meta, później będzie podliczenie wyników. Jak było?
Spoko, fajnie.
Jak na pierwszy raz?
Fajnie, tylko pić mi się chce.
Chyba nieźle. Panie kierowniku, jak tam idzie?
Chyba dobrze. Pierwszy raz to robię, także nie wiem, ale <laughs> chyba dobrze. No.
Najemy się dzisiaj.
Pierwsze miejsce, załoga numer trzydzieści. Brawo! Wielkie brawa. Gratulacje. Brawa, brawa. Gratulacje. Miejsce drugie. Załoga numer dwadzieścia jeden. Zapraszamy. Wielkie brawa, drugie miejsce. Gratulacje. Miejsce trzecie. Załoga numer dwadzieścia.
Poczekaj, to my.
No wielkie brawa, no co no? Znowu kiełbasy nie jedliście. Moje gratulacje. Gratulacje. Proszę.
A żeby ci klisza pękła.